Witam wszystkich na kanale Życie bez limitów w kolejnym odcinku. Dzisiaj trochę w innej scenerii. I dzisiaj porozmawiamy sobie o trudnej sprawie, ale uważam, że bardzo ważnej, aby ją poruszyć. Dlaczego ludzie oraz my sami siebie ranimy? Dlaczego dochodzi do takiej sytuacji, że spotykają nas ludzie czy sytuacje, w których my ranimy siebie? I zdarza się to non-stop. I często podobna sytuacja zdarza się jeden raz, drugi raz, trzeci raz, czwarty raz. I to jest po prostu powielane. Jakie przesłanie powoduje, jaki jest ogólnie cel takiej sytuacji, dlaczego właśnie ludzie nas ranią. I oczywiście, jeżeli ten film Wam się spodoba, to jak zawsze subskrybujcie kanał, zostawcie komentarz, podzielcie się tym filmem, może komuś ten film pomoże, może znacie kogoś, osoba, która nie jest w dobrej, może mentalnej sytuacji i może właśnie ona popełnia taką sytuację, może to nie jest błąd, bo ja zawsze mówię, że to jest po prostu nauka i ludzie potrzebują takiej wiedzy, w szczególności w dzisiejszych czasach. Ja oczywiście mówię tutaj ze swojego doświadczenia, ale również z doświadczenia z klientami, którymi współpracuję już od 10 lat jako trener personalny oraz trener mentalny. Oraz pracuję systemem, który pomaga uwalniać emocje z ciała. A więc nie tylko pracuję jakby nad ciałem, ale również nad sposobem myślenia, również nad emocjami oraz nad tymi schematami. Jak po prostu zmieniać te schematy, aby nam się po prostu lepiej i wygodniej żyło, bo o to chyba tutaj chodzi. A więc mamy taką sytuację, że mężczyzna wchodzi w jedną relację i ta relacja się nie udaje. Po pewnym czasie ma taki głód, głód tej miłości i postanawia, że znowu wejdzie w podobną relację, ale ta relacja trwa, przyjmijmy, rok czasu i niestety, ale ponownie się kończy.
Później zaczyna się trzecia relacja, czwarta relacja, piąta relacja i to wszystko kończy się takim samym skutkiem. I teraz ten mężczyzna cierpi. Oczywiście to może być przykład też kobiety, bo kobiety oczywiście też mają takie sytuacje, ale tutaj dajmy za przykład mężczyzny. I teraz ten mężczyzna zastanawia się, co jest z nim, co jest w nim takiego może złego, niewłaściwego, że te kobiety go odrzucają. Co on takiego zrobił? Zaczyna studiować, czytać książki, zaczyna się uczyć na przykład podrywania, czy tych całych rozmów z kobietami. Zaczyna się rozwijać, ale sytuacja ponownie się powiela. Może ma lepsze jakieś efekty, ale to wszystko się powiela. No i zastanawia się wtedy nad sobą, nad swoim postępowaniem i dochodzi do wniosku, że może nie nadaje się do relacji, do związków. Jakie tu przychodzi właśnie przesłanie? Oczywiście powodów może być wiele, ale przesłanie jest jedno. Po prostu to, że te kobiety go zostawiały czy odrzucały, pokazuje mu, że ma do odrobienia pewną lekcję. Jaka to może być lekcja? To zależy. To zależy od tego, co działo się na przykład w jego dzieciństwie. Ale też nie ma tutaj co rozpamiętywać tej sytuacji. Chodzi tu ogólnie o to, że jest pewna rzecz, pewna sprawa, z którą on jakby powinien się zmierzyć w tym życiu swoim. Bo to ta sytuacja, ta główna sytuacja go właśnie trzyma. Ta sytuacja go sabotażuje. Dlatego wybiera pewne osoby, które nie są z nim kompatybilne. Ale tak naprawdę wszystkie osoby w naszym życiu, które nas ranią, czy myślimy, że nas ranią, po prostu są naszymi nauczycielami. Każda osoba, która się pojawia na naszej drodze życiowej, jest naszym nauczycielem. A więc te kobiety mogły, bo nie wiem, czy tak jest, bo tak jak powiedziałem, powodów może być dużo.
Ale te kobiety mogły mu pokazać, że ten mężczyzna nie kocha siebie. Ten mężczyzna nie zna siebie. Ten mężczyzna nie potrafi spotkać się ze swoim bólem. Nie potrafi się otworzyć. Nie potrafi być autentyczny. Nie potrafi być asertywny. A więc te wszystkie sytuacje powodują spotkanie jednej kobiety, spotkanie drugiej kobiety, spotkanie trzeciej kobiety. Te kobiety mu coś uświadamiają. Uświadamiają mu, gdzie warto wykonać pracę. I tu nie ma co oceniać kogoś, czy ktoś jest dobry, czy ktoś jest zły. Ci ludzie przychodzą po coś. Nikt do naszego życia nie przychodzi po nic. Każda osoba, tak jak powiedziałem wcześniej, spotkana na naszej drodze. Czy są to rodzice, czy są to dziadkowie, czy jest to dalsza nasza rodzina, czy są to znajomi. Wszyscy nas czegoś uczą. A więc jeżeli była taka sytuacja, że jeden związek czy relacja się nie udała, druga, trzecia, czwarta, piąta, to na pewno nie obwiniaj siebie za to. Nie szukaj winy w sobie, tylko zacznij studiować siebie. I kiedy będziesz studiował siebie i poznasz siebie, to możesz dojść do głębi tego wyzwania czy problemu. Lepiej mówić wyzwanie, nie problem. Jak mówimy problem, często możemy przeciągać więcej problemów do naszego życia, a więc te wyzwanie, bo jakieś wyzwanie jest. Kiedy dojdziesz do tego wyzwania i zaczniesz pracować nad tym wyzwaniem, wtedy lekcja, które te kobiety ci pokazują, będziesz mógł tą lekcję odrobić. Tak samo jest, jak ranimy siebie. Nie tylko, że inni nas ranią. Na przykład mamy pewną sumę pieniędzy uzbieraną. I ta suma pieniędzy, mamy jakieś zabezpieczenie. Ale nagle mamy pewien schemat, który nie jest utrwalony. Mamy na przykład schemat braku poczucia bezpieczeństwa. Mimo tego, że chcemy mieć pewną sumę uzbieraną na koncie, dlatego że to jest dobrze mieć pewną sumę uzbieraną, to nagle przychodzi pewien czas i my te pieniądze wydajemy. I dzieje się tak drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty raz. I kiedy przychodzi ten czas, na przykład świąt Bożego Narodzenia, My stwierdzamy, że nie mamy pieniędzy, że nie mamy środków, chociaż zbieraliśmy cały rok, ale jednak do pewnego momentu ten głos jakby nam podpowiedział, czy intuicja, czy może zły głos, żebyśmy po prostu kupili coś, co myślimy, że nam pomoże, myślimy, że to się nam przyda, ale jednak na końcu później historia się powtarza. Dlaczego? Dlatego, że jedynym sposobem nauki na tym świecie jest powtarzanie. Powtarzanie. Kiedy powtarzasz, będziesz dopóty będziesz powtarzał, dopóki tego po prostu nie nauczysz się, nie przyswoisz pewnej lekcji, nie odrobisz pewnej lekcji. Ja właśnie miałem taką sytuację. Powtarzałem, powtarzałem. Dopiero za pewnym razem uświadomiłem sobie, że jak tak dalej będę robił, to będzie się to powtarzało w kółko i w kółko i w kółko. Dlatego bardzo często chodzimy dookoła. Dlatego chodzimy dookoła i nie możemy znaleźć wyjścia. Ponieważ cały czas powielamy ten temat. Cały czas powielamy ten schemat. Kiedy ten schemat przerobimy, otrzymamy tak zwaną promocję do kolejnej klasy. Dlatego, że życie to... Kiedyś to usłyszałem i to jest bardzo trafna moim zdaniem metafora, że życie jest jak klasy. Kiedy odrobisz pewne lekcje, przechodzisz do wyższej klasy. Ale my często chcemy przejść z pierwszej klasy od razu do trzeciej czy do czwartej. Nie jest to możliwe. Dlatego, że na wyższym poziomie, na wyższych klasach jest zupełnie inne są jakby wyzwania. Na poziomie pierwszym czy nawet drugim wyzwania są w miarę lekkie. Ale już na poziomie trzecim, czwartym, piątym te wyzwania mogą być większe. A więc nie możemy skoczyć od razu z pierwszego czy z drugiego poziomu na poziom czwarty, piąty, czy nawet szósty. Dlatego, żebyśmy sobie nie dali rady. Po prostu nie przejdziemy dalej. A życie nam chce pomóc pod tym względem, że po prostu stawia nam mniejsze jakby wyzwania dopiero kiedy my staniemy się silniejsi. Wchodzimy wyżej. I kiedy odrobimy pewne lekcje, wchodzimy wyżej. Wchodzimy wyżej. I tak to trwa. Dlatego nie obwiniajmy ludzi za to, że nas zranili, czy nas odrzucili, czy nas nie zaakceptowali.
To był jedyny sposób, aby nam pokazać, co mamy do zrobienia. To był jedyny sposób, aby nam pokazać, na czym warto się zastanowić, na czym warto się skupić w naszym życiu. Bo my często szukamy rozwiązań, kursów, szkoleń, nie wiadomo czego, a tak naprawdę odpowiedzi są w nas. Wystarczy obserwacja samego siebie i zobaczenie, czy pewien schemat powiela się non-stop. Wtedy wiemy o tym, że coś jest na rzecz. I jak ja powiedziałem, najgorszą rzeczą jest obwinianie siebie. Obwinianie, mówienie, że ja to jestem taki czy owaki. Nie, po prostu nie ma nic dobrego czy złego. Po prostu jest do przerobienia lekcja. Kiedy tak będziemy podchodzili do tego, że jest do przerobienia pewna lekcja dla nas, to będziemy żyli po prostu w mniejszym stresie, będziemy przede wszystkim ludźmi bardziej zrelaksowanymi, będziemy bardziej ludźmi szczęśliwymi. Nie będziemy obwiniać innych, bo tak coś się wydarza w naszym życiu i my obwiniamy kogoś. A on jest taki czy owaki, czy ona jest taka czy owaka. I druga sytuacja, i trzecia sytuacja. Później obwiniamy ludzi i nagle się izolujemy. A najgorszą rzeczą jest izolacja, dlatego że jeżeli się izolujesz od innych ludzi, oczywiście są ludzie introwertycy i ekstrawertycy, są ludzie, którzy potrzebują mniejszego kontaktu z ludźmi, ale są ludzie, którzy chcą mieć kontakt z drugim człowiekiem, ale boją się, że może ich ponownie spotkać pewien ból, który spotkał ich w przeszłości. I wtedy się izolujemy. Wtedy uciekamy w telefony. Wtedy uciekamy w wirtualny świat, bo myślimy, że tam znajdziemy rozwiązanie. A tam nie znajdziemy rozwiązania, dlatego że rozwiązanie jest w nas. Rozwiązanie wszystkich wyzwań jest w nas. I wtedy, kiedy przestaniemy się izolować, a zaczniemy się obserwować, przestaniemy obwiniać, bo jeżeli jesteśmy na wibracji obwiniania, na takich niskich wibracjach jak obwinianie, złość, niepokój, strach, lęk, te wszystkie negatywne emocje, to nas trzymają na dole. Nie możemy dostrzec pewnych rzeczy, bo jesteśmy, jakby powiedział, na niskiej wibracji, na niskiej częstotliwości, a to nas ściąga w dół i my nie widzimy pewnych spraw. Dopiero kiedy się rozwijamy, kiedy przepełnieni jesteśmy spokojem, miłością, zrozumieniem, To w tym momencie, kiedy wchodzimy, możemy pewne rzeczy zaobserwować. A więc nie warto jest obwiniać ludzi, tylko zrozumieć, że oni w naszym życiu pojawili się po coś. Po to, aby nam pokazać tego, czego my nie widzimy. Ta sytuacja się w naszym życiu wydarzyła po to, żeby nam coś uświadomić. Może do tej sytuacji nie była potrzebna jakby druga osoba, ale my ją doświadczamy. I doświadczamy ją w kółko cały czas, dopóki tego nie zrozumiemy. Wtedy będziemy mogli uzyskać awans do następnej klasy. Jeżeli film Wam się podoba, tak jak powiedziałem na początku, subskrybujcie kanał, podzielcie się tym filmem. I jeżeli w tym momencie szukacie sposobu, jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie, oczywiście zapraszam Was do filmów, do książki. Właśnie książka w formie audiobooka, książka w formie e-booka oraz okładki twardej. Oraz zapraszam na sesję treningu mentalnego. Trening mentalny jest fantastyczną formą pracy nad różnymi aspektami psychiki, między innymi nad spokojem wewnętrznym, pewnością siebie, prawem do porażki, bo często również stawiamy na siebie presję. Jesteśmy tak zwanymi perfekcjonistami. Chcemy wszystko dobrze wykonywać i musi to być zrobione tak, jak my chcemy. I nie dajemy sobie właśnie tego prawa do porażki. Właśnie w treningu mentalnym pracujemy nad tym. A spokój wewnętrzny, jak wiemy, w dzisiejszych czasach jest ogromnie ważną sprawą. Albo jeżeli chcesz popracować głębiej nad właśnie emocjami, tak jak mówiłem wcześniej, nad emocjami żalu, strachu, zazdrości, tymi emocjami, które siedzą w nas, które bardzo często są nawet z lat dzieciństwa, które nas sabotażują, które nie pozwalają nam się rozwijać. Kiedy czujemy te emocje, bardzo ciężko nam jest iść do przodu. Więc jeżeli chcecie popracować nad tym, to zapraszam Was na sesję. Nieważne, w której części świata Europy jesteście, dlatego że wszystkie sesje odbywają się online.
A więc do następnego razu. Dziękuję za uwagę. Oczywiście witam nowych subskrybentów, bo cały czas ludzi przybywa na kanał. Kanał się rozwija. Już niedługo będziemy mieć 1000 subskrypcji. Jestem bardzo za to wdzięczny wszystkim, którzy dołączyli do tego kanału, którzy słuchają tego kanału, którzy są częścią tego kanału. Pamiętajmy, że tutaj tworzymy pewną społeczność. Fajnie też, jak komentujecie, piszecie komentarze. Jak wiecie, to jest kanał nie tylko o aspektach jakby psychologicznych czy treningu mentalnym. Również są tutaj informacje na temat pracy właśnie z ciałem. Tak, pokazuję często treningi klientów. Często pokazuję właśnie, mówię o relacjach również, bo to również wszystko jest połączone. Trening mentalny, trening, coaching, jakby mentoring z relacjami, bo wszystko w naszym życiu opiera się na relacjach. Kiedy mamy dobre relacje, zdrowe relacje, czy ze sobą przede wszystkim, czy z innymi ludźmi, nasze życie zupełnie układa się inaczej. Wtedy mamy lepsze jakby jakościowo życie. Bo jeżeli mamy złe relacje z innymi ludźmi, a na tym wszystko się opiera, to nie możemy być tak naprawdę szczęśliwymi ludźmi. Ja również to pokazuję filmiki z podróży, które również są jakby częścią treningu mentalnego, bo jeżeli podróżujesz, rozwijasz swoją świadomość, twoje ciało się zmienia, twoje przede wszystkim myślenie się zmienia i to jest również, podróże są niczym innym jak treningiem mentalnym naszego umysłu. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.